Hologramy większości z nas kojarzą się głównie z kurwa! Oglądajcie.
Nowego pupa.
Dupy!
Alarm chce.
Zadzwoń.
Każdy wie, że
strażak
MC Skropcio.
Jego dildo. Nie dość, że ruchało, to jeszcze srało.
Chodnik. Zmoczyłam się na widok twojego nosa.
To nie nos.
Patrzcie, jaki mam nos.
Też chciałbyś rozerwać? Nie wody!
Nie dopuszczę!
Kim jesteś?
Jestem
twoim wewnętrznym gnojem.
Przedstawiamy mop z obrotowym
papierem toaletowym.
Z czego się pan śmieje najczęściej?
Moja dziewczyna pierdzi.
Wibrator.
Co ty robisz?
Szukam moich gaci.
Seksem.
Gdzie one są?
Zjadłem!
Kłamco! Dobrze wiedziałem, że spierdolisz rowerem na i taki przyhandlujesz je.
To palacze!
Narkotyki są dobre! To ruskie
Śmiesz mnie posądzać o
Analne wiaderka.
Jak to być?
Potencjalnie najszybszy.
Daj jej wycisk.
I pokaż jej, że wciąż jesteś
Jak Mieczysław Nicki. Pozwala cieszyć się Dziecięca wyobraźnia podsuwała mi różne pomysły.
członkami wyrastającymi zewsząd.
Kim ty jesteś?
Jestem penisem.
To wcale nie jest penis.
Niech gęsta sperma osłoni wasz odbyt.
No dobra.
Mgła, mgła. Ktoś tu jednak
powinien nauczyć się dobrych manier.
Kilku już tego próbowało.
Ktoś powinien nauczyć się dobrych manier.
Panie kierowco, prosimy, może dobrze by ci zrobił.
Zresztą jest za gruba!
twoja teściowa
Po co mam słuchać nudnej gadaniny jakiegoś ścierwa? Lepiej wypierdalaj tam, skąd przyszedłeś! O, skąd?
Skąd?
Myślałem, że cię stracę. A wtedy...
Siema kurwo, ponownie frajerze jebany! Rucham ci starą kurwo! Panowie!
Własnym uszom nie wierzę. Level.
Te metalowe zdziry to twoje dzieło.